Cześć, z tej strony Anita. Dzisiaj mam dla Was Open Box z katalogu sześć przez dwa tysiące siedemnaście. Oczywiście jest to właśnie ten katalog. Pokazałam Wam również fokus, czyli ofertę dla konsultantek. O szczegółach tej oferty opowiadać nie będę, bo uważam, że byłoby to troszkę nie w porządku w stosunku co do dziewczyn, które właśnie konsultantkami są. A jeżeli któraś z Was chce być, no i również jest z naszego okręgu, czyli okręgu trendującego, zapraszam do kontaktu. No ale do rzeczy, czyli skupmy się na szczegółach, czyli na tym, co ja zamówiłam z tego katalogu, co ja Wam polecę. No i tutaj może najpierw w ogóle Wam pokażę w katalogu. Uważam, że bardzo korzystna cena jest tych perełek brązujących. Ja zamówiłam je dla siebie, ale zamówiłam również dla kilku klientek, ponieważ były zainteresowane tym produktem. Także już Wam tutaj wszystko pokazuję. To są oczywiście te perełki. One są w takim dość ciepłym odcieniu, raczej do ciemniejszej karnacji. No chyba że ktoś ma jaśniejszą karnację, ale lubi taki, no powiedziałabym, teatralny efekt. Ok, zamówiłam również perełki wyrównujące koloryt skóry. To jest ten produkt. Ja akurat nie mam problemów, jeżeli chodzi o koloryt mojej skóry. Te zamówiłam dla przyjaciółki. No jeżeli chodzi właśnie o efekt tych perełek, to jest on dość ciekawy. One bardzo delikatnie wyrównują koloryt skóry. Jeżeli macie mocne przebarwienia, nie spodziewajcie się efektu wow. Jest ok, aczkolwiek no, to nie jest korektor, to nie jest mocno kryjący podkład, który zakryje nam po prostu wszelkie niedoskonałości. W moim zamówieniu również są pomadki z linii Lux i zamówiłam praktycznie większość odcieni, ponieważ zamówiłam je akurat sobie do kufra wizażysty. W ogóle w tym zamówieniu jest więcej moich produktów niż produktów klientek. Wezmę jakiś może przykładowy kolor. Pokażę Wam, jak ta szmineczka się zachowuje. Mi się w ogóle bardzo podobają opakowania tych szminek z linii Lux. Uważam, że one są takie ekskluzywne. Zobaczcie, jak one pięknie się błyszczą. Szminka jest również solidnie wykonana. Tutaj z boku ma taki napis Lux. Na większości szminek Avonowych jest po prostu napis Avon, na tych z linii Lux jest właśnie Lux. No jeżeli chodzi o pigmentację, to również moim zdaniem jest ona zadowalająca. Zobaczcie, tu akurat jest taki delikatny róż, ale ta pigmentacja jest fajna. No i co dla mnie ważne, szminka jest kremowa. Teraz w tym okresie, kiedy mamy zimę, właściwie zbliża się wiosna, skóra jest przesuszona, więc wydaje mi się, że warto dodatkowo jeszcze używać takich nawilżających pomadek. Jeżeli chcecie z tej nawilżającej zrobić pomadkę matową, to wystarczy sobie przyłożyć jedną trzecią chusteczki i po prostu przypudrować pudrem transparentnym. Ona będzie raz, że dużo bardziej trwała, a dwa, że właśnie matowa.
Ok, przechodzimy dalej. No i oczywiście z tej linii Lux mam chyba wszystkie piętnaście odcieni. Zamówiłam również na próbę szmineczki z linii Avon True, czyli jest to ta linia, którą teraz reklamuje Małgorzata Kożuchowska. No i tutaj Wam pokażę. Ta szminka już, jeżeli chodzi o jakość wykonania samego opakowania, moim zdaniem jest taka, no <laughs> powiedziałabym, bardziej na słowo honoru, tak? No aczkolwiek jeszcze nie miałam żadnych skarg, żadnych reklamacji, jeżeli chodzi o te pomadki. Kolory mają świetne. W ręku mam akurat taki, chciałam powiedzieć, że bordo, ale to jest taki bardziej nawet róż pod, podchodzący pod brzoskwinię. Zobaczcie, to jest właśnie taki odcień. Piękny jest, piękna jest właśnie czerwień, ale już koleżanka się do mnie uśmiechnęła, więc ta czerwień powędrowała do niej, ale zaraz odnajdę ją w katalogu i Wam właśnie pokażę ten odcień, pokażę, powiem, jaki to jest właśnie odcień czerwieni. On pasuje również do wielu typów urody, no i przede wszystkim właśnie dla osób, które no, lubią takie wyraziste makijaże. Także już szukam tej linii szmineczek i Wam oczywiście powiem, który to był kolor. Ja jestem akurat wzrokowcem. Ok, i mam. I to był kolor Eternal Flame. Nie jestem pewna, jak się to czyta, aczkolwiek podlinkuję Wam. To są te szminki. W tym katalogu akurat w bardzo korzystnej cenie. I w moim zamówieniu są również konturówki. I tutaj również zdecydowałam się na konturówki we wszystkich kolorach, aczkolwiek wiem, że najczęściej będę korzystała z tej konturówki Clear, czyli przezroczystej. Ona daje taką fajną, bezbarwną linię na naszych ustach, więc możemy nałożyć dowolną pomadkę i ona nam się nie rozpłynie na boki, ale możemy również tej kredki użyć jako bazy pod inną pomadkę, żeby przedłużyć jej trwałość. To jest również bardzo fajny myk, który można zastosować. Co jest jeszcze w moim zamówieniu? Ym, tutaj bardzo, bardzo fajny produkt, odżywka do włosów. I powiem Wam tak, to jest w ogóle produkt, który mi schodzi no, w ilościach bardzo dużych, ponieważ tak, po pierwsze zamawiają to wszystkie koleżanki, które mają dzieci, ponieważ sprawa słabo rozczesujących się włosów wtedy znika. Mało tego, mi również czasami jak skończy się moja ulubiona odżywka do włosów, wpada właśnie to w ręce i naprawdę sprawdza się świetnie. Czy ja tutaj jeszcze coś mam? Nie, w sumie to są wszystkie produkty właśnie z tego katalogu. Yy, mogą Wam się wydawać takie troszeczkę jednotematyczne, aczkolwiek no, w tym katalogu wyjątkowo nie skupiałam się na zbieraniu zamówień od klientek, ponieważ zaczęłam nową pracę, a właśnie bardziej są produkty, które ja będę potrzebować właśnie do kufra wizażysty. Ale jestem bardzo ciekawa, na co Wy zdecydujecie się w tym katalogu. Co Wam się podoba, czy są być może jakieś nowości, które Was zainteresowały.
Jeżeli chcecie test produktów, albo żebym na przykład nagrała filmi-, filmik, które produkty na przykład z firmy Avon sprawdzają mi się najlepiej, to oczywiście dajcie znać. Jeżeli w ogóle tego typu filmy Wam się podobają, to kciuk w górę. No, jeżeli Wam się nie podobają, <laughs> to możecie napisać, co mogę zmienić, żeby było to dla Was bardziej interesujące, bardziej ciekawe. No i oczywiście jak zwykle czekam na Wasze komentarze, ponieważ bardzo mnie cieszą. Kolejny filmik pojawi się najprawdopodobniej za około półtora tygodnia, ponieważ już wtedy startuje kolejny, siódmy katalog, a powiem Wam, że z tamtego katalogu już mam naprawdę fajne zamówienia od klientek, więc będzie co pokazywać. Trzymajcie się, hej!